Serdecznie Ciebie i Was witam do nowych filmików. Właśnie to jest czas dla wagi i waga właśnie jest znak powietrzny. To kochana waga, wszystkiego najlepszego na Twoje urodziny. My tutaj jesteśmy na lotnisku, tak, i właśnie waga nam symbolizuje dyplomację, doskonały balans i też piękność i miłość, tak. No i to właśnie jest teraz fajnie, no bo tutaj mi wiatr tak naprawdę wieje i to bardzo fajnie pasuje do czas dla Was, dla wagi i wszystkiego najlepszego.
Moje kochane skorpiony, i co Was tutaj czeka w październiku 2016? To właśnie tutaj od 1 do 10 października pytam tutaj, jak właśnie ze Waszą zdrowie tutaj wygląda, albo wellness, fitness, te wszystkie takie tematy, tak, na ciało i tak dalej. Może być, że tutaj serduszko jest naprawdę otwarte i Wy się tutaj zakochacie. Albo tak emocjonalnie i w psychice bardzo dobrze wszystko jest tak poukładane i dobrze się czujecie. To właśnie może być tutaj. A fizycznie właśnie dla ludzi, które mają takie problemy, to ja jakoś widzę, że wy tak będziecie tego też zaakceptować właśnie tak, jak jest sytuacja. I też może być, że też dużo pomocy i też ludzie też lubią wam pomagać. Też właśnie będą wam pomagać, czy to są doktory jakieś, albo pielęgniarki, albo ktokolwiek. To właśnie to jest właśnie Klaus, to jest mój mały piesek, no bo ja właśnie manifestuję teraz małego pieska do mojego życia i to trzeba tak robić, <laughs> że ten piesek już jest w życiu, tak? Albo cokolwiek to się człowiek chce i tak właśnie, i to też funkcjonuje w Feng Shui właśnie w tym sensie i to dlatego to tutaj, i to jest mała zabawka, która taka mała dziewczynka zapomniała. I to jest fajnie, no bo ja w tym widziałam, że to już jest tak w drodze tej manifestacji, tak, tego pieska. I to jest właśnie tutaj filmik z Klausem. <laughs> Ale to jeszcze chyba jeszcze jeden filmik o tym też będę robiła, no bo to bardzo interesujące jest z tym pieskiem <laughs> jeszcze dalej. Ale to właśnie tutaj dalej gadamy <laughs> dla Was taroskop i to właśnie to zdrowie tak było, to może być, że się zakochacie, tak. Ale tutaj to właśnie mamy w pracy, to wy chyba jesteście na urlopie albo co? Może być? Albo naprawdę jakiś sukces jest i gdzie wy naprawdę wygracie tutaj coś, albo naprawdę się czujecie tak, że coś jest wygrane, albo jakiś projekt jest taki sukces może być, ale z pieniądzami jeszcze dokładnie bym chciała powiedzieć. Aha, to może być, że wy tutaj robicie dużo albo naprawdę z pasją też z innymi ludźmi tutaj nad pieniądzami robicie. I to też taka dynamika tutaj jest. Wielkie pieniądze tutaj nie leżą, ale też problemy mi nie leżą. To ja myślę, że to jest ok tutaj. I że naprawdę będzie też dobrze wypracowane tutaj. To mamy tutaj projekty, to właśnie są, to jest wszystko, co wy tak robicie, tak na parę godzin w tygodniu. To może być mała ekstra praca tak na parę godzin, tak, w tygodniu. To właśnie z pieniądzami, jak chcecie ekstra pieniądze tutaj robić. Aha, to jest interesujące, kurde. To ja właśnie lubię te karty tarockie, no bo wiecie co, to my mamy właśnie tutaj króla of Wands, no to właśnie po angielsku, ale król ognisty tutaj, ogień, nie? I tutaj mamy ten rycerz właśnie ognia i to jest właśnie rodzina. Chyba są to ludzie z tej samej rodziny, co będzie współpraca z nimi. Albo to będzie jakiś rodzinny biznes, gdzie wy jeszcze więcej będziecie sobie robić. Albo to jest wasz biznes i ty tak sobie myślisz, dlaczego nie siostrę albo brata, albo kogoś spytać, czy mi mogą pomóc rzeczy tam do poczty zabrać, albo jakieś tam pomagać w internecie, albo cokolwiek, tak? To może być rodzina, ale nie musi. Ale to są właśnie oboje mężczyzny, które naprawdę mają pasję w robocie, w pracy, lubią ten projekt, naprawdę lubią też pracować i z nimi się idzie naprawdę tak dynamicznie też działać. To oni działają. Albo ty będziesz mieć taką energię, że będziesz naprawdę chęć mieć, żeby te pieniądze tu też robić. I ja tak myślę, jak taki ty będziesz aktywny, aktywna, tak, to naprawdę będzie dobry sukces. Albo jak jesteś kobieta, no to jakieś pany naprawdę na pewno ci tam będą pomagać, dobra? <laughs> To też właśnie może być. Ale to jakoś tak energia jest taka bardzo fajna, że naprawdę ludzie też robią tutaj, nie? To bez roboty tutaj nie widzę pieniądza, ale aktywność widzę. To my mamy właśnie tutaj dla was miłość. Aha, i to trzeba być naprawdę wątpliwość. Tak? To jest karta wątpliwości tutaj. I co będzie właśnie, jak jesteś singlem i jesteś kobietą? Aha, to będą wiadomości takie fajne. I te wiadomości, to wiesz co, to możesz też ich właśnie tutaj poznać.
Tak, to pani, proszę panią, to ty musisz właśnie, ty umiesz też, nie tylko, nie, ale tam właśnie są też faceci, <laughs> tak? W robocie są faceci i to może być, że tutaj naprawdę będzie flirtowanie. Mhm. Ale czy to jest tylko takie flirtowanie tak sobie, ale tak, ale ja tak widzę więcej flirtu niż tak naprawdę, naprawdę związek albo co. To tego jeszcze tutaj nie widzę. Tak? Ale sobie poflirtować będziecie, ale ty chyba też naprawdę dużo będziesz robić. Dużo pracować. I co ja tutaj jeszcze widzę, te małe projekty ludzie, nie? To znaczy ta ekstra pieniądze może być, ale tutaj mamy właśnie też koło fortuny. I to też może być karma jakaś, to też może być, że ty tutaj coś robisz, co naprawdę chcesz też robić i co naprawdę jest też twoja pasja i zawsze chciałaś albo chciałeś robić to i chyba też takie coś, co też jesteś dlatego też tutaj na świecie, tak? Jak to jest, jak jesteś artysta? Artystyczne rzeczy, wszystkokolwiek, muzyka robić, tak, grać albo cokolwiek, co jest naprawdę tak artystyczne albo kreatywne. Takie zawody mogą być zawody albo hobby twój i to jest też na dobrym, stabilnym fundamencie i to też może być, że z tym też trochę kasy będziesz robić albo już dużo kasy z tym robisz i naprawdę jesteś artystą. To też właśnie może być. Projekty takie socjalne, charytatywne, no to może być, że ty tutaj właśnie z dzieciami pracujesz albo co, ale tutaj to też bardzo wygląda mi dobrze i też, że te ludzie też naprawdę chcą pomóc i nie tylko gadają, albo nie tylko próbują te pieniądze tutaj brać albo co. To tutaj właśnie takie pozytywne rzeczy widzę. Tak? A właśnie tutaj do miłości jeszcze. Jak jesteś panem i jesteś singlem, to właśnie widzę, że to jest tak up to you. To znaczy, jak ty będziesz gadać kobiecie, którą lubisz, że ją lubisz, no to ona cię też będzie lubiła. Albo naprawdę tak jesteś aktywnym, to też ludzie właśnie też tak będą, taki echo będzie dobry. Ale jak nic nie będziesz robić, no to też nic z tego nie będzie. To właśnie tutaj też tak bardzo, bardzo widzę. Tak? Jak jesteś w związku już dużo lat, aha, to może być inny facet. <laughs> Nie, to żartuję. Może być, no bo to dużo ludzi tutaj patrzą, dobra, to dużo, dużo skorpionów w Polsce są i nie cała Polska tutaj patrzy, owszem, ale parę to patrzą. To ja bym powiedziała, to może być też jakiś coach, ale będziemy jeszcze dalej informacje mieć. Aha. No.
Może być, że tutaj trochę flirtujesz z kimś. Drugi człowiek, trzeci człowiek tutaj trochę, ale to tylko są takie małe flirty, nic takiego. No, jak partner się dowie, no to to chyba nie będzie tak dobrze, no bo partner tutaj się trochę tak czuje, tak trochę, <laughs> no, <laughs> smutny. Dobra, ale jakoś takie małe flirtki tutaj jakoś widzę. Aha, to też może być, że tak wewnętrznie ty tak, też tak nie wiesz, czy ten związek, te małżeństwo ma tam być albo nie, albo czy tak wątpisz, czy to jeszcze dalej, no, czy to małżeństwo jest taki dobre jeszcze. To znaczy jest to małżeństwo jeszcze, albo związek, ale no chyba te uczucia już tak nie ma jak kiedyś. Dobra. Ludzie w otoczeniu. To są fajni ludzie, chyba młodi ludzie, albo młodsi ludzie, albo tak młodo jakoś wyglądają, ale oni są takie kochani ludzie. To ja mam nadzieję, że ty na pewno będziesz z fajnymi ludźmi mieć do czynienia. I tutaj właśnie charytatywy, i to też mogą być dzieci, tak? Dzieci. Też możesz być tutaj na urlopie albo gdzieś, tak? To dla każdego coś innego. Ale ludzie wodne też, to mogą być rak, ryba, skorpion, nie musi, może, tak? Albo ludzie, które mają właśnie w horoskopie dużo wody. Dużo wodne znaki w planetach albo co. No bo tutaj naprawdę masz dużo tych wodnych kart. I owszem, te ludzie mogą być też wszędzie, no bo tutaj atmosfera właśnie w pracy też jest bardzo, bardzo dobra. Nie? I też to może być, że ty też pracujesz z ludźmi, które też są wodne znaki i to właśnie tak, to też może być taka sytuacja, gdzie naprawdę ludzie się też tak rozumią bez słów. Nie? Koło fortuny to też takie, no, taka mistyczna karta, jak to powiedzieć po polsku, nie wiem. <laughs> Ja nie umiem po polsku. <laughs> Okej, dalej idziemy, nie? My tutaj właśnie mamy od 10 października, kochani, to mamy czy Ariel, no to właśnie tutaj będzie wyższy poziom niż kiedyś był. To znaczy, jak jesteś, no jak tak jesteś chora albo co, albo chory, to może być, że ty tutaj na większy poziom tutaj będziesz i chyba mniej się chory będziesz czuć albo chora niż w innych czasach. Że naprawdę się stan tutaj dokładnie tak polepszy. To może naprawdę być fakt tutaj. Dla każdego innego skorpiona, kto, no jak chcesz tam trochę fitness robić albo jakieś rzeczy tak, żeby się skóra polepszyła, albo takie rzeczy, to też się polepszy, tak? To się wszystko tutaj właśnie polepszy, ale na tym stopie, gdzie właśnie teraz jesteś i cuda nie ma. <laughs> Okej.
Robota, praca, pieniądze. To jest właśnie tutaj księżyc i księżyc i to może być, że ty faktów jakoś nie widzisz, jakie są, no bo księżyc tylko daje nie tyle światła niż słońce, tylko mało światła w nocy, tak? I to dlaczego nie widzimy wszystkie fakty, jakie są. To może być. Albo to są strachy, strachy o pieniądze, strachy o pracę, strachy, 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 czy to jest realność albo nie. Co jest z pieniądzami? Ja. Jak dobrze pracujesz, z pasją pracujesz i naprawdę jesteś robotny, to naprawdę i to właśnie tutaj, to będziesz naprawdę dużo pracować tutaj, ale też mieć pieniądze. No bo to też ogniste znaki tutaj też są, tak? To oni też mogą być ognisty znak. Właśnie on tutaj, ten rycerz i też król, to oni mogą właściwie być szczelec, baran albo lew. To bo to są ogniste mężczyzny tutaj, nie? Ogniste i poflirtować też idzie, też powiedziałam, nie? Jak jesteś kobieta, to możesz ich poznać i to też jest właśnie ognista karta dla kobiet tutaj. No. Dobra, to ja, z pieniądzami jest ok, ale chyba też się boisz tutaj, żeby pracę jeszcze mieć, albo co? Jak będzie to? Aha, to się tutaj o tym boisz może. Ale ja tutaj widzę, że jakoś pracy nie stracisz, że tak będzie ta praca. Że to tak więcej są strachy, to trzeba poanalizować, albo naprawdę z szefem gadać, albo co, albo z kimś mówić, który tak też więcej o tym wie, albo co, i żeby naprawdę jeszcze więcej tego światełka mieć w tej nocy, w tym księżycu. To właśnie bym powiedziała jeszcze, jak tak to widzę. Dobra, to idziemy dalej do kreatywności i do tych małych projektów. To mogą być jakieś kłótnie tutaj, tu. Jak to jest z pieniądzami ekstra? Nie. Jak tak naprawdę opowiadasz, szukam pracy, szukam jeszcze ekstra pieniądze jakieś, trzeba trochę więcej zarabiać, no to ludzie będą się dowiedzieć i ktoś kogoś będzie znać. I to potem możesz naprawdę od znajomych albo od rodziny dostać jakiś numer telefonu albo jakiś kontakt. To może naprawdę być, że tutaj to się stanie tak. Co jest z tym konfliktem? Aha, to może być, że tutaj się coś... To powiedzieć, że tutaj się coś kończy i tu naprawdę coś nowego szukasz. To też może być, albo jakiś mobbing, albo jakieś rzeczy. Jak to jest artystą? Aha, artystyczne rzeczy, no to może być, że ktoś cię jakoś tutaj nie lubi, albo jest zazdrosny, albo próbuje cię małego zrobić, niż jesteś. To też naprawdę może być. Ale to właśnie jest taki Że ludzie wygrają tą wojnę, ale to oni nie wygrali sobą wojny. Jak są zazdrosne, no to ludzie, no to oni mają problem wewnętrznie i zawsze będą zazdrosne, czy ty teraz wyglądasz mały albo mała, mniejsza niż jesteś, albo nie. Ale to ja bym powiedziała, no, trzeba naprawdę się tutaj chyba trochę powalczyć albo co. Może być taka możliwość. No bo jesteś bardzo stalentowany i bardzo stalentowana, ok? I to oni są te idioty, a nie ty. <laughs> Dobra, to są socjalne rzeczy. Aha, to może być, że trzeba się tutaj dogadać z kimś? Tak, dogadać się z kimś, z jakąś organizacją, żeby pomagać innymi ludźmi, ale to właśnie jest Królowa Mieczy i Królowa Mieczy to ona nie jest taka socjalna. To może być, że ty tak myślisz, że trzeba tutaj być trochę więcej otwarte serce mieć, ale ludzie nie mają. No, mogą być też różne tematy. Okej. Mamy tutaj miłość i wiadomości tutaj, wiadomości, żeby naprawdę stan miłosny robić jeszcze więcej stabilny i lojalność tutaj jest i tak naprawdę dobre kolegi tutaj i dobre serce i tak dalej. To właśnie jest tutaj energia. Jak jesteś singlem, jesteś pani. To jest inna pani. <laughs> Albo to może być dobra koleżanka, albo też chcesz jak coś mieć z panią. To też może być możliwość, tak? <laughs> Ale to może być dobra koleżanka też i z nią się fajnie idzie pogadać. I wiesz co? To może być, że ty tak więcej właśnie z swoimi koleżankami idziesz na kawę niż tam z facetami, no bo oni chyba chciały tylko trochę się pobawić, te dwa tam ogniste facety, a i ty chyba tutaj tak więcej ufasz właśnie koleżankami, albo się zakochasz w koleżance, albo w inną pani. To też właśnie jest możliwość, no bo tutaj mi właśnie ta królowa kielichów tutaj leży i ona może być koleżanka albo inna pani, tak? I ona może być też skorpion jak ty, albo może być rybką, albo może być raczkiem. <laughs> Jak jesteś singlem pan. Możesz ufać życiem, możesz ufać sobie, możesz ufać, że możesz kogoś znaleźć naprawdę na prawdziwy związek. Ja. Najlepsze szanse, żeby naprawdę fajną kobietę tutaj poznać. I na pewno będziesz poznać. No i wiadomości tutaj też będą i flirtowania, albo iść na kawę z koleżankami, tak, to zależy, tak? Co tak chcesz właśnie tutaj, ale właśnie te szanse tutaj, jak karty mi gadają, to są. Jak jesteś w związku już parę lat, no tam jest stabilność. Stabilność chyba tyle tego ognia już nie ma, ale stabilność jest i dom stoi, tak? <laughs> Dobra, i pieniądze też wszystko są, ale wszystko jest. Dobra, ludzie w otoczeniu to mamy właśnie Ludzie, którzy tak się czują, tak kiepsko trochę, to mogą być jakoś tak, niedobrze oni się czują tutaj. Się trochę czują, jakby nie mieli pieniądze albo co. Chyba ty możesz też trochę pomóc im albo co, czy to jest koleżanka, albo czy to jest rodzina. Okej. Idziemy dalej. To właśnie mamy teraz od października ostatnie dni, od 20 do końca października i tutaj właśnie mamy śmierć w zdrowiu. <laughs> Ale proszę, proszę szoku nie dostać. To właśnie mi gada karta, że to może być jakaś transformacja. Jak to jest, jak naprawdę, no, stan może dla parę z was być krytycznym. Tak, ale szanse, żeby się polepszyć, są, ale trzeba naprawdę być też słuchać doktorów, też robić, co się ma robić. No bo tutaj to jest bardzo ważne dla pary z was. Jak tak jest wellness albo fitness, no to jest dobra transformacja dla was. To może być, że wy naprawdę, no, że ty schudniesz tutaj albo co, albo się coś naprawdę tutaj polepszy. To też może być naprawdę, że jesteś w twojej drodze i tak właśnie wyglądasz, jak właśnie chcesz wyglądać i to jest fajnie, naprawdę. Robota, praca, pieniądze. To właśnie król mieczy tutaj mamy i on jest taki, może być szef jakiś, albo kto z kim pracujesz. Pieniądze są ok i są stabilne. To właśnie może być ktoś, z kim pracujesz, albo musisz się dogadać, ale pieniążki tutaj bardzo dobrze wyglądają i wszystko jest tak stabilnie, tak? Ok. Mamy właśnie tutaj projekty te i to jakoś taka blokada mi tutaj jest, no bo dla tych artystów to może być tutaj takie, no, energie od ludzi, które nie są tak za fajnie i chyba tutaj się zblokujesz, ale co to będzie? Tak, to ja bym powiedziała, karty mi gadają dla artystów, że trzeba naprawdę tą blokadę, naprawdę się z tą blokadą nie za dużo identyfikować, no bo to są i to breaking free, breakthrough, to naprawdę trzeba dalej robić, też jak inni ludzie durne komentarze gdzieś piszą albo co, to proszę się tego nie bać, tylko dalej robić i naprawdę, jak to powiedzieć, naprawdę tą bombę tak wybuchnąć, żeby naprawdę, żeby ty się naprawdę rozwolnisz z tego. To trzeba robić tutaj. Albo się naprawdę powadzić tak raz porządnie z nimi. To tutaj mi naprawdę fajnie leży <laughs> dla was. Nie fajnie, ale no wiesz, <laughs> to jest Hamburg. Podoba ci się. <laughs> Hamburg w nocy, boom. <laughs> Okej. No dobra, i dalej. Nie, to ja żartuję, nie? To ja też muszę trochę uważać, co ja tutaj gadam, nie? Nie, to ja żartuję.
Ale wiesz co, no pokłóć się trochę z tymi ludźmi. Tak? No bo to może być, że oni właśnie chcą, że jakieś blokady będą. Ja? Co właśnie będzie ekstra pieniądze dla pracowników? Tak, wiesz co, to musisz być aktywny, aktywną i naprawdę robić tą inicjatywę i też naprawdę chęć do roboty i też sam i sama właśnie też no, być aktywnym, aktywną i to potem pieniądze też tutaj bardzo dobrze będą lecą. Nie bardzo dobrze, tylko tak, okej, pieniądze tutaj będą, jak ty naprawdę jesteś aktywna, aktywny. Dobra, tam socjale, rzeczy takie, no. Musisz wiedzieć, gdzie ty dajesz twoje pieniądze i gdzie ty współpracę tam robisz, tak? No bo nie wszędzie są dobrzy ludzie, mogą też być takie oszustwa tutaj też w tym, tak? Jak wszędzie. Jak wszędzie, gdzie są ludzie. Mamy tutaj właśnie tam miłość. Aha, to może być, że tutaj jakoś zerwacie albo co? Co to jest za single ladies? Ja. Single ladies, wiesz co? No wiesz co, to chyba tutaj jakoś takie player albo co, bo takie faceci masz tutaj tak na początku, że tylko chcą sobie poflirtować z wami, no ja. Taki naprawdę prawdziwy związek, nie widzę tutaj więcej koleżanki albo flirt z panią, ale tutaj właśnie widzę, że to jest tak, smutno ci będzie. No smutno, są takie czasy, co mam zrobić? No. Rób sobie herbatkę, szukaj sobie fajnego pieska, no bo ja też chcę mieć takiego małego pieska. Fajny, nie? <laughs> Tak. Dobrze. Aha, i to jak jesteś panem, jesteś singlem? O! No to pany, to wy macie naprawdę szansę, szansę, szansę. Można tutaj naprawdę wylądować w związku. Ale można chyba też, że najpierw trzeba coś innego zrobić. Może być, że ty jakoś coś musisz tutaj przestać robić. To może być palić papierosów za dużo, albo pić za dużo alkoholu, albo jakieś rzeczy, które zawsze robiłeś, ale co naprawdę już tak nie idzie i to trzeba skończyć. Musisz czymś skończyć tutaj, kończyć, żeby to naprawdę będzie. Nie? To właśnie jeszcze dla single panów tutaj. Jak jesteś w związku i w małżeństwie albo co? Może być długi związek i małżeństwo. No wy jesteście na dobrej drodze i zawsze tak było i zawsze tak będzie. <laughs> Nie wiem, czy zawsze tak będzie, ale karty tutaj pozytywnie mi leżą. Dobra, i to właśnie tutaj, aha. I to właśnie jest ta sama karta niż ta Hamburg karta tutaj. To jest 16.
Z dużych arkanów. I wiesz co, to powiedziałam, że parę z Was będą się tutaj powadzić. Albo ludzie się tutaj wadzą, albo oni właśnie też, no bo oni mogą być tutaj wszędzie, że nie lubią starych strukturów i też dyskutują o to i to też może być pozytywnie, to nie musi być źle. I to musicie właśnie trochę widzieć, czy to są pozytywne ludzie, które naprawdę chcą coś odnowić, dużo rzeczy odnowić, albo chcą się naprawdę z tobą tutaj pokłócić i to trzeba naprawdę rozróżniać tutaj. To właśnie co ja jeszcze dla was widzę i dziękuję wam bardzo i do następnego. Pa, pa. Hej! To właśnie tutaj pierwszy raz, gdzie mnie widzisz, to halo <laughs> i cześć. Dziękuję Ci bardzo za oglądanie moich filmików. Ja też robię osobiste czytania. Jakbyś chciałaś mieć takie osobiste czytanie, no to poproszę, podaj mi e-maila albo napisz mi e-maila i właśnie adres tutaj na dole stoi. Ja dużo lat już pracuję z kartami Tarota, z Human Design też, z astrologią i tak bardzo dużo z numerologią. Ja wszystko tak skombinuję, żeby to Ci podać najlepszy wynik, który ja widzę, jak to też razem pasuje w systemach, żeby Ci tak najbardziej pomóc, jak umiem. A jak nie ma żadny temat, no to bardzo, <laughs> bardzo fajnie, że lubisz filmiki. Dzięki za oglądanie i do następnego filmu. Pa.